Koncert zespołu Biały Kwiat, przedstawienie słowno-muzyczne i słodkie tulipany to niektóre atrakcje, jakie czekały na mieszkańców osiedla Wichrowe Wzgórze i osiedla Zwycięstwa w przeddzień Dnia Kobiet. Kolejny raz Osiedlowy Dom Kultury Bajka zaprosił nie tylko seniorów do wspólnego świętowania.
ósmego marca obchodzimy uroczyście Dzień Kobiet. Z tej okazji bardzo nam jest miło gościć w klubach seniora, gdzie możemy się spotkać z paniami i serdecznie im złożyć życzenia. Dziś również uroczystość w Domu Kultury Bajka. Z tej okazji występ słowno-muzyczny przygotowany dla wszystkich pań, również dla panów obecnych podczas tej uroczystości. Także myślę moc atrakcji, które były już przygotowywane od dłuższego czasu.
Seniorzy to najważniejsza grupa naszych mieszkańców, gdyż stanowią najliczniejszą tutaj grupę. Z tego bardzo się cieszymy. Ponad sto osób, także miłe zaskoczenie. Co warto wspomnieć, to oprócz integracji tutaj mieszkańców tych dwóch osiedli, również dzisiaj udział w tym przedstawieniu słowno-muzycznym wzięło udział dwóch radnych, także pokazaliśmy, że można współpracować z, z mieszkańcami. Z tego również się cieszymy, że występ nam się udał. A dla przybyłych dzisiaj wszystkich gości oczywiście słodki poczęstunek i miła, słodka też niespodzianka dla każdej pani.
Spotkanie umilał osiedlowy zespół śpiewaczy Biały Kwiat.
Kocham kwiaty i ciebie, słońce i letni wiatr, nocą gwiazdy na niebie i mały czerwony kwiat. Gra gitara piosenkę, płynie melodia w świat. Podaj mi swoją rękę, a w niej czerwony kwiat.
Jak pani podchodzi do tego dnia? Fajne święto czy nie fajne?
E, no troszeczkę przebrzmiało, ale fajne. Można powiedzieć, że zupełnie mm, bawimy się dobrze zwykle tego dnia. I, i takie jakby reaktywowane, bo w pewnym momencie przestało być świętem i tak dalej. Teraz z powrotem o, wraca.
Tu koleżanka mnie zaprasza, więc dlatego jestem y, właściwie na każdej okazji. <laughs> Czy to, co było, Irenko? No każda impreza na y, dzień tam, wszystkie, <laughs> nie wiem, które, wszystkie święta, tak.
Święta czy okoliczności.
Bardzo fajnie, dużo ludzi się zeszło, no zresztą widać. Bardzo ładne występy były, zresztą ja też występowałam jako świtezianka. I myślę, że wszystkim się podobało. Udana impreza.
Specjalnie dla kobiet zaśpiewali także niektórzy mieszkańcy osiedla Wichrowe Wzgórze.
Dla ciebie kwiaty.
Dla ciebie kwiaty z zielonych łąk, dla ciebie wszystkie do twoich rąk i słońca blask, i każdą z gwiazd, tylko dla ciebie pragnę dać. Piosenkę moją, co śpiewam dziś, w niej każda nutka tobie tylko brzmi. Radości, szczęścia, pogodnych dni, w dniu Twego święta życzę Ci. Niewiele w życiu jest takich chwil, kiedy składają życzenia Ci.
A czego życzyły sobie kobiety z okazji ich święta?
O, zdrowia, <laughs> śmiechu i no i wszystkiego, wszystkim również dużo zdrowia. Pani też, paniom.
Co bym sobie życzyła? Zdrowia, zdrowia przede wszystkim, bo ono szwankuje. <laughs> No. Także zdrowia, jakby było zdrowie, to już by było wszystko do przodu.
Takiej przyjemnej atmosfery, jak dzisiaj jest, takiej przyjaźni, szacunku, miłości. Tak po prostu, jak jest dzisiaj, żeby ten Dzień Kobiet zawsze taki był, miły, radosny, nie tylko w ten jeden, jeden dzień wymarzony taki.
Korzystając z okazji, tym razem w imieniu tylko męskiej części Rady Osiedla chcielibyśmy złożyć wszystkim paniom, wszystkim kobietom najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Kobiet. Dużo zdrowia, uśmiechu i jak najmniej trosk.
I my przyłączamy się do tych życzeń.